Cześć, witajcie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie taki oto kultywator ścierniskowy marki Agristal o nazwie Kuś, czyli kultywator uprawowo-ścierniskowy w skrócie. Jest to wersja pięćset, czyli pięć metrów szerokości. Powiem trochę o wyposażeniu. Maszyna rozkładana hydraulicznie, cztery belki, zęby typu Herkules, zęby na dole to jest gęsiostopka, wał podwójny, ceownik o średnicy pięćset czterdzieści i tutaj jest pięć centymetrów, czyli pięćdziesiątka, cztery szprychy, podwójny wał mijankowy, z tyłu bronka zagarniająca, takie zgrzebło, tak? I teraz jeżeli chodzi o wyposażenie maszyny, to regulacja głębokości hydrauliczna i możliwość zabezpieczenia na bolcach, tak? Tu są takie bolce dodatkowe, można sobie to zabezpieczyć. Tu mamy klipsy, hydraulika, kąt pracy wału na śrubach, cztery takie śruby rzymskie yy, i z tyłu regulowana bronka. Yy, I to, jeżeli chodzi o tą maszynę, byłoby tyle. Waga maszyny, waga maszyny to jest dwie tony sześćset. Nie wiem, czy będzie widać. Kuś pięćdziesiąt. Rok produkcji no to jest dwa tysiące dwudziesty trzeci i waga maszyny dwa tysiące sześćset kilogramów, tak? Z naszym Steyrem sześćdziesiąt dwa zero pięć, bez obciążnika z przodu. Maszynę podnoszę, ale tracę już trakcję na kołach, czyli to już jest taka waga, gdzie to maszy-, ten ciągnik już przeważa, tak? My mamy zamówione do niego obciążnik osiemset kilo. Może ktoś ma taką masz-, ma taki ciągnik, to mi powie, czy dobrze zamówiliśmy osiemset kilo, czy to będzie dobrze, czy to jest za mało. Myślę, że dobrze, tak? Maszyna rozkładana hydraulicznie na dwóch siłownikach, jeden tu, jeden tam. Do regulacji na poziom służą takie stopki na śrubie. Cztery takie stopki są tutaj, tutaj i tam. Z tamtej strony symetrycznie tak samo. Co tu jeszcze mamy z możliwości? Aha, tu są trzy takie położenia. Można ewentualnie wypchnąć maszynę trochę do tyłu, ale generalnie przy hydraulice tego się nie robi, ale przy manualu, jak jest bez hydrauliki, no to wtedy można to przepinać, ale do, y, maszyna jest na tyle ciężka, że jest to założone na pierwszy otwór, jak najbliżej ciągnika, bo i tak jest ciężko to podnieść, tak? Waga maszyny jest dwa tysiące sześćset i yy, No jest to dosyć ciężka maszyna, tak? W standardzie z wałem rurowym ta maszyna jest tam w granicach tony osiemset, tony dziewięćset. A robotę tutaj robią podwójne wały, ta dodatkowa bronka, hydraulika. No jest tych kilogramów dużo i razem maszyna, jeżeli to jest dobrze zważone przez fabrykę, no to jest dwa tysiące sześćset. No przynajmniej tak podają na tabliczce. Ja maszyny fizycznie nie ważyłem, tak? I teraz Wam powiem jedną rzecz. Yy, yy, cena katalogowa tej maszyny na dzisiaj z placu sześćdziesiąt sześć tysięcy netto. Jeżeli ktoś, kogoś interesuje ta maszyna, to o rabat proszę dzwonić. Telefon jest tam pod filmem. I pokażę Wam jeszcze, w co można dodatkowo wyposażyć maszynę, tak? Czyli ona tu jest na gęsiostopie zwykłej. Możemy założyć, dokupić zęby tego typu. Te mamy po czterdzieści pięć złotych. Możemy dokupić tego typu zęby. Jest to ząb oryginalny z Köckerlinga. dwieście siedemdziesiąt złotych, to jest na węgliku. W ten sposób wtedy przychodzą już takie śruby mocniejsze. Możemy to wyposażyć w tego typu gęsiostopy zbrojone węglikiem, tu z przodu i, i boki. Tak to wygląda. Yy, cena trzysta złotych netto i oryginał Köckerlinga. Generalnie to jest towar pod zamówienie, bo mam jedynie jedną sztukę w tej chwili do pokazania, cena sto euro. I jeżeli chodzi o dodatkowe rzeczy, to by było tyle. Maszyna bardzo fajna. Do czego jest przeznaczona ta maszyna? Jest to, jak sama nazwa mówi, kultywator uprawowo-ścierniskowy do pracy po ściernisku i do pracy jako taki kultywator doprawiający po orce, po kultywatorze na gotowo, tak? Czyli żebyśmy przygotowali pole pod, pod zasiew, doprawili i praca tak do dwunastu centymetrów, tak? Czyli maksymalna głębokość pracy takiej maszyny to jest dwanaście centymetrów. Po ścierni no to jest trzy do pięciu centymetrów, ustawiamy bardzo płytko, tak jak jest w tej chwili na gęsiostopach, tak? Na pięciu metrach mamy trzydzieści zębów, tak? trzydzieści zębów. Zęby są na dwadzieścia centymetrów, czyli dwusetki. To sobie łatwo to policzyć. trzydzieści razy dwa to mamy sześć metrów pokrycia, maszyna ma pięć metrów, tak? Czyli mamy Szerokość gęsiostopek daje nam sześć metrów, a maszyna ma pięć metrów, czyli mamy metry, metry dodatkowego pokrycia, tak? Czyli mamy yy, no, nadmiar, nadmiar jak gdyby zębów, tak? Ale to jest to potrzebne po to, żeby po prostu ta ściernisko była w stu procentach podcięte, tak? No wiadomo, nie podetniemy więcej jak sto procent, ale maszyna nam zapewnia stuprocentowe podcię-, podcięcie ścierni, tak? Obejdę ją to tak dookoła. To sobie możecie ją wtedy obejrzeć. Maszyna dosyć prosta w budowie. Belka do, zabe-, do zabezpieczenia przy składaniu. Z przodu tu są takie bolce. Do transportu możemy sobie to założyć. Zawleczki przewlekamy. Śruba rzymska skręcamy. Jakby tam siłownik puścił czy cokolwiek, no to mechaniczna jest blokada. Święty spokój, nic się z tym nie będzie działo, tak? Zaczepiana na cięgna z tyłu, regulowana tutaj śrubą rzymską. Tu jest u góry fasolka, drugi otwór jest stały, tak? Tak to wygląda. Widzicie, na placu jest generalnie niebiesko. Dzisiaj mamy ruch, ruch jest, bo mamy troszeczkę pogody, jest możliwość koszenia. My u siebie jeszcze nie kosiliśmy, bo niestety jest nadal mokro, tak? Co jest, zboże podchodzi już pod wilgotność, która się nadaje do koszenia, no to znów jest deszcz. A nie mamy suszarni, żeby skosić i suszyć, nie? Dzisiaj mamy czwartek, siedemnastego sierpnia. No i to informacja jest, jeżeli chodzi o, o maszynę na stan na siedemnastego sierpnia. Maszyna dostępna od ręki. Yy, i tyle. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to proszę dzwonić. Będziemy ustalać cenę, cenę końcową maszyny do sprzedania, tak? Głębosz czeka złożony do głęboszowania u nas na polu. Kultywator też składam już tam bronę. Z tyłu do, dokładam mu taką właśnie też zgrzebło takie z tyłu dokładam, bo szykujemy ten kultywator do nas też do, do prawy. Zobaczymy, czy będziemy robić głęboszem, bo dopóki nie skosimy pszenżyta, to był plan zasiać rzepak, ale dzisiaj mamy siedemnasty, czyli te plany chyba już yy, diabli wezmą i prawdopodobnie będziemy musieli pójść w jęczmień, bo o tej porze no to nie damy rady zasiać rzepaku, nie? I tą sensacją pogodową kończę odcinek. Na razie, cześć.
It's your day, Believe it, it's your day with destiny. It's too late to leave it. After all, it's your, it's your party. Call it luck, call it fate, call me beautiful to my face, call it up to my surprise. It's just how you made it.